W restauracji Parkowa z burmistrzem miasta spotkali się weterani Ochotniczej Straży Pożarnej.
Zwaczenia, przedyskutowania, porozmawiania. Także jeszcze raz serdecznie, serdecznie dziękuję.
Ja serdecznie dziękuję druhom, ale nie mieliśmy wiceprezes nieżyjący, jak już powiedziałem, Tadeusz Sokołowski, mój zastępca, później druh Gabrielczyk. No bez ich udziału to było niemożliwe. Druh Alona Szczerczak, który znakomicie prowadził dokumentację, no i dościgniony dalej układała, będę uczestniczył w sprawach pożarniczych. Jak tu ktoś z druhów kiedyś powiedział, na których zjazdach do straży się wstępuje, ale się w zasadzie nigdy nie występuje, także będę na pewno uczuciowo i emocjonalnie ze strażą związany i strażackiej.
Dziękujemy bardzo. Nawet przez moment żeśmy nie wątpili, że, że druh Artyński będzie z nami zawsze, no ale ten etap przyszedł. To samo podziękowanie chciałem złożyć dotychczasowemu sekretarzowi, który to w związku z tym nie odczytuję i członkiem prowadzi. Nie będziemy przechodzili, ja przepraszam, że tak przez stół, ale dziękuję bardzo. Także jeszcze raz w imieniu wszystkich tu kolegów dziękuję naszym działaczom. Tak jak powiedzieli, liczymy na dalszą ich aktywną działalność i pomoc w rozwiązywaniu wielu problemów ochrony przeciwpożarowej.
Szanowni goście, szanowni druhowie. Ostatni zjazd miejsko-gminny. W zasadzie druhowie znają skład naszego Sławomir Wieczorek, no nie ma go, jest na naradzie w oświacie, ale liczę, że dojedzie. Drugim wiceprezesem zostałem ja. dwanaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Z każdej tej jednostki przedstawiciel jest w składzie zarządu. Sześć jednostek typu M. Przy każdej jednostce działają drużyny młodzieżowe, są również drużyny kobiece. Mamy prawidłowy ku zadowoleniu i naszego prezydium, jak władz samorządowych, jak i społeczeństwa. Że działalność jest postawiona na odpowiednim poziomie, świadczy o tym fakt, że mamy znikomą ilość mieszkańców gospodarnej ziemi wolsztyńskiej. Dorobek wielu lat życia może pójść z dymem w kilku minutach. Jeśli chodzi o działalność profilaktyczną, nie mówię, że przeprowadzamy kontrole przeciwpożarowe, choć w ustawie na ten temat mówi się trochę inaczej. My przed dobrym nośnikiem Nie tylko po jednej, ale i po więcej drużyn, sekcji, gdzie skupia się młodzież i prowadzi żywotną działalność tej prewencji. To jest ogólnopolski turniej wiedzy pożarniczej i właśnie we wszystkich szkołach na terenie miasta i gminy Wolsztyn w tym turnieju na szczeblu krajowym. Ostatnio w miesiącu wrześniu konkretnie.